Dzień dobry, cześć i czołem. Zdarza się Tobie milczeć, zamiast powiedzieć kilka słów za dużo? Znasz może powiedzenie, jakość relacji można określić ilością blizn na języku? Potrafisz ugryźć się w język? Czy raczej pozwalasz sobie, aby słowa wypłynęły z ust niczym nieograniczony, wartki strumień słów? Czasem milczenie jest potrzebne i ważne, szczególnie w aktywnym słuchaniu. Więcej o słuchaniu w odcinku siedemnastym. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Jednak czasem występują takie sytuacje, w których milczenie nie jest pożądane. Ciąży jak kula zawiązana u nogi tonącego. W drugiej części filmu powiem o dwóch możliwościach, co z tą kulą można zrobić. Teraz o samym milczeniu, które mówi więcej niż milion słów. Temat na dziś: milczenie jest mową. Co kryje się w agresywnym milczeniu? Chwila. Twoja obecność jest ważna. Zaznacz ją komentarzem, lajkiem, subskrypcją, udostępnieniem. Niech wiem, że tu jesteś. Nie krępuj się wcale. Przypominasz sobie zapewne sytuację, kiedy potrzebowałeś informacji. Miałeś sobie gotowość do rozmowy. Temat nie najłatwiejszy, ale trzeba z nim się zmierzyć. A twój rozmówca obrzuca ciebie spojrzeniem i odchodzi w milczeniu. Czy w tej sytuacji faktycznie milczenie jest złotem? Czy twoja aktywna postawa, dążenie do rozwiązania sytuacji było błędne? Zdarzają się sytuacje, gdzie próba konfrontacji z osobą, która nie jest na to gotowa, kończy się właśnie takimi pytaniami u drugiej strony. Możemy mieć też odczucie, że coś jest nie tak ze mną. Może powiedziałem coś nie tak, może sposób był nieodpowiedni, może czas. Jedną z odmian biernej agresji, o której już mówiłam, jest sarkazm. Mówienie nie wprost, ukrywanie prawdziwej intencji czy opinii. Kiedy chcemy odkryć prawdziwą treść, rozmówca może ochronić się sławnym „nie znasz się na żartach?” Więcej o sarkazmie tu. Milczenie jest inną formą ze względu na brak reakcji, może być odbierana z zewnątrz jako neutralna. W pracy, jak już podkreślałam, atmosfera jest decydującym czynnikiem. Albo ludzie chcą być w jakimś miejscu, bo jest im dobrze, albo odchodzą w poszukiwaniu pozytywnej, sprzyjającej atmosfery w pracy. Zatem dbając właśnie o tą atmosferę, warto sprawdzić, czy to, co buduje ją, jest sprzyjające.
Czy komunikacja między ludźmi oparta jest na zdrowych zasadach? Każdy człowiek wchodzi do grupy z jakimś bagażem. Są osoby, które nie potrafią mierzyć się ze swoimi emocjami. Unikają konfrontacji. Wprost. Zdarza się, że te uniki są potrzebne, aby nie powiedzieć kilku słów w nadmiarze. Jednak czasem przybierają formę karania innych, specyficznej strategii radzenia sobie z emocjami właśnie. Przy próbie zażegnania sporu, otwarcia ponownie roz- rozmowy na wybrany temat, hej, jakaś taka atmosferka się zrobiła, można ją kroić nożem na kawałki i sprzedawać na kilogramy. Może porozmawiamy? Spotykasz się z ciszą, z przewracaniem oczami. Takie zachowanie nazywa się po angielsku silent treatment, czyli ciche dni, niesie ze sobą wiele negatywnych konsekwencji. Wzajemne zaufanie spada, poczucie wartości jako członka zespołu może zostać zachwiane. Blokuje jasne przekazywanie instrukcji, informacji. Aktywność, zaangażowanie może ulec zmniejszeniu. W przypadku stosowania przez szefa jest to mobbing. Cisza może zawstydzać inną osobę. Jest nadużyciem, kiedy jest przejawem agresji, czyli dawanie do zrozumienia zamiast jasnego komunikatu. Zamiast powiedzieć o swoich potrzebach, tkwimy w milczeniu, aby druga osoba sama domyśliła się, o co nam chodzi. Tak jak już powiedziałam, kiedy szef stosuje taką komunikację, konieczna jest natychmiastowa zmiana, ponieważ zachowanie takie może być zakwalifikowane jako mobbing, czyli przekroczenie wobec praw pracowników. Jeśli takie zachowanie pojawia się wśród pracowników, warto na nie zareagować. Masz kilka możliwości do wyboru, a zanim o możliwościach, to czego oznaką jest reagowanie milczeniem? Badacze porozumiewania się Courtney Wright i Michael Roloff zainteresowali się tą zagadką. Odkryli, że istnieje związek cichych dni z zaangażowaniem w relacje. Osoby słabo zaangażowane w relacje wykorzystują ją znacznie częściej niż osoby, które inwestują czas, uwagę i zasoby w tworzenie połączenia. Zatem reagowanie milczeniem może być oznaką trudności w relacji. Co ty jako szef możesz z tym zrobić? Nazwij to, co widzisz. Instrukcję, jak mówić o swoich granicach, znajdziesz tu. Ważne jest pokazanie alternatywy. W jaki sposób warto się komunikować. Pokazać korzyści z otwartej komunikacji. Powiedzieć o możliwych zagrożeniach związanych z używaniem biernej agresji, cichych dni. Dać wzorzec, zapytać o rozwiązania, dać przestrzeń do poszukania własnych pomysłów. Ponadto warto wzmacniać w zespole asertywne wyrażanie własnych granic, aby wesprzeć osobę, która ma problem w wyrażaniu się wprost.
Tak, aby mogła otrzymać informacje o używaniu biernej agresji. Niektórzy, pomimo wsparcia i elastyczności, nie będą gotowi na zmianę zakorzenionych wzorców zachowań. Dobrze, abyś jako szef wyznaczył i zakontraktował z pracownikiem używającym biernej agresji czas na zmianę zachowania i kolejne kroki, które mają być poczynione w kierunku pozytywnej zmiany. Trzymajcie się planu obydwoje, aby stworzyć sprzyjającą zmianie atmosferę. Jeśli takie wsparcie nie pomoże, możesz jako szef rozważyć bardziej stanowcze formy wywierania wpływu. Zwolnienie pracownika jest ostatecznym krokiem, jednak czasem jedynym, jaki można podjąć. Rozważ, co będzie korzystniejsze dla Ciebie jako szefa, dla Twojego zespołu, dla Twojej firmy. Życzę Wam i sobie cierpliwości w towarzyszeniu na drodze do zmiany. Bardzo dziękuję za dzisiaj. Albo na przykład e, wiercenie wiertarą udarową e, <laughs> w cudowny letni dzień. Rozumiem remont, ale <laughs> dlaczego dzisiaj? I poszłam do sąsiada, zapytałam się, w jakich sekwencjach będzie życzył sobie dzisiaj wiercić e, i ile to będzie mniej więcej trwało. I otrzymałam informację, że będzie to ciągły dźwięk przez pół godziny i okazało się, że wcale nie, że przez dziesięć minut ostatnie była cisza, a teraz znowu jest wiercenie, więc jednak ludzie potrafią zaskakiwać.